Jeszcze 40 osób zasubskrybuje Owocową Pasję, będzie 1000 subskrypcji. I zobacz, 4 października, krzaki już się czerwone robią, a tam, gdzie został po zbiorze owoc Bluecropa, dalej nadaje się do zjedzenia. Więc jaka to jest przyszłość tego owocu? Ten eksport, handel. Gdy ja widzę malinę, wczoraj rano zebrałem, wieczorem już się pojawiła szara pleść. No i spójrz, chcę zrobić krótki materiał, bardzo ważny, inspiracyjny dla Ciebie o sadzeniu borówki, też bardzo częstym błędzie. Wczoraj wieczorem ten krzaczek, on się tutaj 7 lat stoi w miejscu. I dlaczego? Dlatego, że się robiło po kosztach, poszło małe wiaderko torfu, tu jest ciężka, gliniasta ziemia i ten korzeń nigdy nie wrośnie w ziemię zasadową. No to już uzupełniłem wczoraj, posadziłem, ale patrz, wyjąłem z ziemi taką bryłkę korzeniową i tu by szły nawozy, wszystko by szło. Od kwasku cytrynowego przy podlewaniu, po siarczan amonu 3 razy w sezonie, te korzenie takiej samej kondycji by były po 10, 15 lat i 30 latach. Nigdy nie wrośnie. Dlatego właśnie wczoraj ją przesadziłem, zrobiłem większy otwór. No i ta borówka na pewno w przyszłym sezonie będzie tutaj, bo ten system korzeniowy w takiej kondycji jak ten krzaczek. Ten tak samo wykopałem 2 lata temu z plantacji, najmniejszy, donicę przesadziłem i jak się pięknie wszystko ukorzeniło. I to jest podstawa właśnie uprawy borówki amerykańskiej, bo jeżeli źle się posadzi, to później czego się nie będzie dawało, no to te krzaki będą słabo rosły. Tutaj też mało torfu, wcześniej się sypało też z góry, czyli to wszystko weszło w ziemię, plantacja się bujnęła, ale tutaj parę lat temu też były ogromne problemy, więc też te lata zmarnowane na te błędy. Te materiały nagrywałem dla Ciebie, też patrzę, 270 odcinków nagrałem na Owocowej Pasji, no takie byle co, a tutaj chcę się zmobilizować i nagrywać naprawdę profesjonalną, fachową wiedzę. No i zobacz, tutaj też miałem w donicy, ale postanowiłem też na plantacji tutaj przy wypadzie, no wypad uzupełnić, żeby to było ładnie, estetyka, około metra to będzie tutaj. Tutaj też już na dole obsypałem. No i wymieszana trocina, torf kwaśny, karbomat, przedkompostowana kora. No i wsadzamy borówę i tutaj też ładnie obsypiemy. No i też, no ja zaczynam dzień też tutaj z wigorem, będę trochę na plantacji działał, no to sobie już tutaj pouzupełniam po nagraniu materiału, ale myślę, że tutaj będę te materiały dla Was nagrywał. No subskrybuj, może dzisiaj pobijemy te 1000 subskrypcji, no ostatni materiał też prawie 1000 osób obejrzało, więc też na tą owocową pasję spory rekord. No i też chciałbym bardzo właśnie, oj, przy wyciąganiu już złamałem Ale tu tak do cięcia mocnego będzie. Tutaj są przyrościki, pokażę Ci z bliska, ale też chcę iść w takim kierunku. Tutaj treść fachowa, ale też właśnie chcę być takim Twoim doradcą. Numer telefonu podaję, jeżeli sobie chcesz założyć plantację, posadzić borówki. Chciałbym bardzo właśnie spełniać się w roli takiego konsultanta. Bardzo to lubię, więc śmiało można do mnie zadzwonić. No ja co, tutaj z bliska pokażę krzaczki, jak to się tutaj wszystko zakończy z robotą. No i co, miłego dnia życzę. Mam nadzieję, że tej 8 rano się wyrobię z montowaniem i odcinek będzie dla Ciebie dzisiaj na Owocowej Pasji. No to niepotrzebnie może wyciągałem, ale tutaj i tak jest wilgotno. Popadało w nocy. Ale cóż, tą górę tutaj chyba się zetnie. Zaraz się pokażę zresztą. A tu się wszystko poprzecina, a tutaj zaraz sobie na spokojnie boróweczkę obsypię. No i mam nadzieję, że w następnym materiale też taka będzie wena i power jak w dzisiejszym materiale. No i też z bliska Ci pokażę właśnie, jak będzie łapała ostrość. Widzisz, karbomat. Tu jest trocina przekompostowana, torf kwaśny i te korzenie i ta bryła cała się jeszcze powiększy. Cześć. Dzięki za apeczki i te suby. No i dzisiaj będę pazerny, bo może właśnie tutaj na te kilkaset osób kilkanaście zasubskrybuje. Owocową pasję.